Witam serdecznie wszystkie wodniki na czytaniu horoskopu na porę roku jesień. Jesień się nam zaczęła, liście lecą z drzew, a więc i pora na nasz horoskop. Jesień obejmuje miesiące październik, listopad i grudzień. Zanim przejdziemy do czytania, jak zwykle będą do wyboru trzy czuje. Teraz będziemy wybierać z kamieni, ponieważ jest jesień, więc tak troszeczkę mineralnie zrobimy i do wyboru tygrysie oko, różne odcienie brązów, noc Kairu, taka granatowa część z błyszczącymi cekinkami jakby i ametyst. To są nasze czuje, czyli wybierz kamień, który twoje serce czuje i ci dyktuje. Wybieramy jeden. I przechodzimy do naszego czytania. Ogólna aura z Wielkich Arkan na ten miesiąc jest to karta sprawiedliwości. Karta mówiąca o tym, że sprawiedliwie będziesz musiał podejść wodniku do swojego wewnętrznego ja. Nie oszukuj siebie, nie kać sobie, tylko dokładnie przeanalizuj. Kierując się wyborami podczas jesieni, rozważaj dokładnie wszystkie za i przeciw. Bądź swoim adwokatem i oskarżycielem po to, by wydać już jakiś wyrok. Traktuj sprawiedliwie innych. Nie przypisuj łatek innym lub też ich nie wybieraj. Po prostu działaj sprawiedliwie. Taka ci się szykuje jesień. Najważniejsze zagadnienie, z czym przyjdzie ci się zmierzyć podczas jesieni, mam tu ósemkę mieczy. Ósemka mieczy to choroba, yy, problemy, które zwalą ci się na głowę, sprawy rodzinne, yy, głównie, no bo tutaj jakby matka z córką, ale do tej karty dociągnę, ponieważ ona też nie tak do końca jest jasna, w jakim kierunku i co spowoduje te twoje koszmary, ale czasami koszmary po prostu są naszym tylko mm, wymysłem w głowie, więc raczej wodniku będziesz coś sobie wymyślał i to będzie spędzało ci sen z powiek.
Tak, jak najbardziej. Będziesz się bał, że nie masz na tyle siły, mocy, by przeciwstawić się komuś, czemuś, by wszystkiemu podołać. I to będzie tak chodziło ci, krążyło po głowie takie zmartwienia. Taka będzie twoja jesień zmartwienia. Czy z wszystkim podołam, czy wszystkiemu dam radę. Rada na tę jesień dla ciebie to karta rodziny. Karta miłości, karta spełnienia, karta mówiąca o tym, żeby kierować się dobrem swoim, ale też i rodziny. Wszystko łączyć w jedno, tak? Nie rozdzielać, próbować wszystko połączyć tak, żeby miało ręce i nogi. Taka jest rada. A ostrzeżenie jest właśnie przed tym, żeby nie odcinać się od kogoś lub czegoś, kto będzie potrzebował rozmowy z tobą, pomocy, po prostu nie, nie iść tylko na zasadzie dla swojego dobra i się odciąć od innych, ale też być też kimś dla innych, wysłuchać, poradzić. Takie jest ostrzeżenie. Nie odcinaj się, nie kładź kropki nad i, tylko pomagaj. Poszczególne miesiące. Październik. Miesiąc zysków, plonów, zadowolenia rodzinnego, zadowolenia finansowego. No taki miesiąc troszeczkę spokojny, bo oczekiwanie, mamy tu poród, świat się ma narodzić, oczekiwanie na coś, yy, zbieranie jakby plonów z tego, co zasiałeś, oczekiwanie na jakieś fajne wydarzenia w twoim życiu. Listopad. W listopadzie troszeczkę takiej mm, walki, zastanawiania się, w co zainwestować, dokąd się udać, jak porozkładać finanse, by na wszystko starczyło. W listopadzie też mm, trzeba będzie wybierać, yy, czy gdzieś pojechać, czy zostać, czy w coś zainwestować, czy nie, czy coś kupić, czy nie. Takie troszeczkę rozterkowy miesiąc. A w grudniu? To w grudniu mamy święta, tutaj ci się szykuje wyjazd. W grudniu będzie duży ruch. Nie tylko ruch y, y, typowo wyjazdowy, ale również ruch w interesach, finansach, jakieś zyski. Dla niektórych możliwe śluby, dla jeszcze innych jakieś decyzje podejmowane na szybko i też y, inwestowanie. To jest grudzień.
I uczucia. Zaczynamy od singli, potem trudne związki, czyli układy trzecie, związki jednopłciowe, bądź takie, w których gdzieś tam coś nie wychodzi, jak to będzie wyglądać. A na końcu związki spokojne, normalne, naturalne, które toczą się swoim rytmem. I więc tak, single mają kartę rozczarowania, kartę mówiącą o tym, że fajnie kogoś możecie spotkać, będziecie wychodzić na spotkania, ale raczej nic się nie zmieni, dalej będzie jak było, taka stałość, a każdego, kogo poznacie, jakoś albo wy skreślicie, albo on was skreśli ze swojego życia. To ciągle nie będzie to. Trudne związki, związki jednopłciowe, trójkąty, intymność. Karta intymności mówi o tym, że troszeczkę jakby zamkniecie się sami ze sobą, przed światem, że będziecie stawiali na połączenie nie tylko duchowe, ale również i fizyczne i pod tym kątem będzie się Wam dobrze działo. A związki normalne mają normalne, no takie tradycyjne małżeństwa, pary, które żyją ze sobą w związku już jakiś czas, więc u Was jest zakochanie. Chyba tutaj już nie muszę nic dodawać, po prostu zakochanie. Ktoś może Wam w czymś jeszcze przeszkadzać, może próbować psuć układ, ale nie dajcie się, nie słuchajcie plotek. Jakieś ktoś będzie Wam wmawiał, że ktoś ma gdzieś romanse, to mogą być tylko i wyłącznie plotki. Nie zaprzątajcie sobie tym głowy, ponieważ partner, partnerka i tak Ciebie kocha. Finanse. W finansach macie kartę zysku. Karta zysku mówi o tym, że no, sama karta mówi, że jakiś zysk, tak, będzie. Jeżeli chodzi o pieniądze, to wzrost dochodów. Ta karta również mówi o tym, że możecie dostać jakąś premię. Możecie spróbować zagrać w loterii, ponieważ ta karta mówi o dosyć znacznym zysku, więc możliwa jakaś wygrana, aczkolwiek niekoniecznie, żebyście mnie nie łapali później za słówka.
Jest to możliwe, no jeżeli na przykład dostaniecie podwyżkę, no to wiadomo, że już nie wygracie, tak? Jeżeli gdzieś zarobicie dodatkowo, no to tutaj też nie ma takiej opcji. Yy, dobre inwestycje. Co byście zainwestowali, to może Wam przynieść właśnie zyski, spełnienie. Yy, oczekujcie wszystkiego, co najlepsze na swojej drodze. Jeżeli chodzi o, o pracę, dobrze wszystko zorganizowane, pozakańczacie wszystko, co macie pozaczynane. Yy, możecie prosić o podwyżkę w tym czasie. Yy, sukces taki wy odniesiecie osobisty, że zostaliście dostrzeżeni i docenieni. Yy, jeżeli mm, macie zdolności twórcze i coś tam robicie, nie wiem, malujecie obrazy, haftujecie, co wymyślacie wiersze, piszecie książki, jest to idealny moment, by postarać się ze swoich hobby, ze swoich zdolności twórczych wyciągnąć zyski, czyli zacząć na tym zarabiać, bo to w przyszłości może przynieść nawet krocie. Jeżeli chodzi o zdrowie, macie kartę odpust. Karta odpust mówi, zostało odpuszczone, czyli nic Wam tak naprawdę nie zagraża, raczej wszystko w porządku, jesteście pod opieką. Jedynie co może Wam zagrozić, to własne wymysły i doszukiwanie się chorób u siebie, których tak naprawdę nie ma. Co jest przed Wami skryte? Westchnienia. Ktoś do Was wzdycha. Ktoś Was kocha. Ktoś jest chory z miłości, a Wy tego nie dostrzegacie. Tak wygląda ta prawa skryta, więc rozejrzcie się dookoła i zróbcie z tym porządek. Co robię? Co w listopadzie mamy Halloween, święto zmarłych. Jest to czas równania się światów, gdzie granica między światem duchów a światem żywych się zaciera. W związku z tym dla Was przesłanie z tarota duchów. Co chcą Ci powiedzieć przodkowie? Dobrze działasz. To, co robisz, ma ręce i nogi. Rób tak dalej, nic nie zmieniaj. Odetnij się od osób toksycznych i nie zamykaj się w czterech ścianach.
Coś zostało zburzone po to, byś był szczęśliwy, lub coś za moment runie, ale tym się nie przejmuj, odetnij się od tego po to, by zaznać pełni szczęścia. To są przekazy od przodków. W grudniu mamy święta, więc prezent pod choinkę i w Twoim wypadku jest to karta dziewiątka pucharów, czyli spełnienie uczuciowe, szczęśliwy los, radość i spokój w domu, w rodzinie, po prostu Twoje przeznaczenie puka w Twoje drzwi, więc łap je i nie wypuszczaj z rąk. Teraz nasze czuje przypomnę. Tygrysie oko, Noc Kairu i ametyst. Zaczynamy od tygrysiego oka. Przesłanie anielskie. Bądź cierpliwy, wszystko ma swój czas. Czyli zaczekaj, nie przyspieszaj biegu zdarzeń, nie kradnij chwil, niech jakieś tam wzdychania ciebie do niczego nie popychają, ponieważ i tak co ma być, to będzie. Popychaniem możesz tylko opóźnić w czasie. Karta izolacji, która mówi o tym, żeby poczekać. To samo, co tam było z przesłań kluczy. Natura. Karta anielska. W naturze wszystko dzieje się po kolei. Najpierw jest zasiew, potem wszystko pomału zaczyna kiełkować, wzrastać, kwiaty kwitnąć, potem dopiero z tego wychodzą owoce, czyli dojrzewają plony, potem je ścinamy, robimy wypieki. Więc tutaj też jest kolej rzeczy, jest naturalna, nie przyspieszaj biegu rzeczy, nie próbuj, nie próbuj kraść dla siebie chwil szczęścia, bo to, co ma być, to będzie. Poczekaj. To mówią anioły. I skrzydlaci mędrcy, anielska pomoc, cudowne wsparcie, są dookoła ciebie istoty, które mają za zadanie nieść ci pomoc i nadzieję, po to, żebyś wiedział, że szczęście i tak zapuka do twoich drzwi, wtedy, kiedy przyjdzie jego pora. Dla tych, co wybrali Noc Kairu, Współczuj innym, czyli nie oceniaj, co tutaj mówił sąd, współczuj innym. Uczestnicz w spotkaniach, wysłuchaj, jeżeli ktoś do ciebie coś mówi, daj dobrą radę. Niepewność. Możesz czuć się niepewnie, że potrafisz obdarować miłością, możesz zamykać się na innych, możesz myśleć, że jakiś diabeł cię kusi, jak na tej karcie, ale ty uwierz w siebie, ponieważ masz moc niesienia spokoju ducha dla innych, porady, yy, wszystkiego, co tylko jest możliwe. Działaj z przestrzeni serca. Anioł Feniks. Jesteś jak ten Feniks, który się narodził z popiołu. Właśnie teraz na jesieni odkryjesz tą moc w sobie, to powołanie, jakie masz. Anioł mówi, odradzasz się, więc jeżeli gdzieś coś ciężko ci się dzieje, to teraz się odradzasz. Wszystko zacznie nabierać tempa, ruszy z kopyta. Niezależnie, czy gdzieś tam rozwijasz się duchowo, czy nieduchowo, właśnie w tej chwili wszystko szybko ruszy. Uczestnicz w spotkaniach, uczestnicz w imprezach, uczestnicz, nie wiem, w medytacjach. I ostatnia dama podarunków. Hojność, otrzymywanie darów, zaufanie informacji. Hojnie cię los wynagrodzi, hojnie coś otrzymasz. Warunek, podziel się tym z innymi. Po prostu dziel się. Niezależnie, czy dostaniesz finanse, czy jakieś oświecenie, dziel się z innymi. I dla tych, co wybrali ametyst, klucz anielski, żyj własnym życiem. Ty po prostu żyj własnym życiem, nie wtrącaj nosa w cudze sprawy, nie baw się w swatkę swata, nie plotkuj na tematy innych, tylko żyj własnym życiem. Słodko-gorzki. Ta karta przestrzega przed tym, żeby nie zagłaskać kotka na śmierć, czyli daj odetchnąć też partnerowi, partnerce czy innym troszeczkę od siebie i swoich osądów. Prawda? Aniołowie mówią, że prawda cię wyzwoli. Postaw na prawdę. Rozmawiaj, oczyszczaj atmosferę, nie doszukuj się dziury w całym. Po prostu, jeżeli masz jakieś wątpliwości, to zapytaj drugą osobę, by wyjaśniła to, co ciebie nurtuje.
I siostry pór roku, podobnie jak tam miał w innej karcie któryś z, z chyba Tygrysie Oko. Siostry pór roku mówią o tym, że wszystko ma swoje miejsce, swój czas, po kolei wszystko następuje, tak? Najpierw wiosna, później lato, później jesień, później zima. Więc tak samo w życiu na wszystko jest pora, miejsce i czas, więc niczego nie przyspieszaj. Dziękuję ślicznie i zapraszam na czytania zimowe. Kto mi rozwalił?